Mieszkańcy są najważniejsi, dlatego Gmina Pruszcz Gdański aktywnie działa na rzecz poprawy bezpieczeństwa. W Ośrodku Kultury w Cieplewie byliśmy świadkami turnieju wiedzy pożarniczej.
Wspieramy inicjatywy tego typu bardzo chętnie i staramy się angażować także szkoły i uczniów do udziału w tego typu konkursach. Dla gminy bez wątpienia bezpieczeństwo jest priorytetem. Kładziemy bardzo duży nacisk przede wszystkim na edukację dzieci i młodzieży. Mamy w gminie Pruszcz Gdański bardzo dużą grupę, która interesuje się tematyką z zakresu ochrony przeciwpożarowej oraz pierwszej pomocy. Cieszy nas to, że nasza młodzież chce iść w tym kierunku.
Jest to niezwykle ważna wiedza, dlatego cieszy wysoka frekwencja.
Konkurs dedykowany młodzieży od dziesiątego do dziewiętnastego roku życia z podziałem na trzy kategorie wiekowe, gdzie młodzież zmaga się z testem wiedzy teoretycznej i pytaniami praktycznymi dotyczącymi działalności Straży Pożarnej w Polsce. Młodzież ma okazję sprawdzić swoją wiedzę, porywalizować między sobą, ale też zintegrować się, mile spędzić czas. Myślę, że jest to bardzo dobra inicjatywa.
Kolejną znakomitą inicjatywą, którą wspiera Gmina Pruszcz Gdański, jest konkurs wiedzy o bezpieczeństwie, który odbył się w Szkole Podstawowej w Borkowie.
W naszej szkole odbył się po raz czwarty gminny konkurs wiedzy o bezpieczeństwie Bezpieczna droga do szkoły dla uczniów z całej gminy Pruszcz Gdański z klas drugich i trzecich. Celem konkursu było propagowanie zasad bezpiecznego ruchu wśród dzieci. W trakcie przerwy odbyła się prezentacja na temat bezpieczeństwa na wodzie. Dziękuję wszystkim sponsorom za pomoc w organizacji czwartego gminnego konkursu. Mam nadzieję, że spotkamy się za rok.
Konkursy z nagrodami są znakomitym sposobem, aby dzieci szybko chłonęły nową wiedzę. Równie ważne jest, aby droga do ich edukacji była jak najbardziej bezpieczna.
Przy wielu placówkach oświatowych wprowadziliśmy znaki na tle fluorescencyjnym, czerwono-białe pasy, punktowe odblaski przed przejściami dla pieszych. To wszystko ma służyć poprawie bezpieczeństwa. Nie przyniesie to swojego efektu, jeśli nie będzie to szło w parze z edukacją najmłodszych. Dzisiejszy konkurs jest przejawem tego, że uznajemy edukację najmłodszych za nasz priorytet.
Bardzo cieszy kompleksowe podejście do zagadnienia bezpieczeństwa. Systematyczna edukacja wraz z inwestycjami jak modernizacja przejść dla pieszych może przynieść jedynie same korzyści, dlatego z optymizmem patrzymy w przyszłość. Polecamy również zobaczyć RoboRAVE Poland, Międzynarodowy Turniej Robotyki dwa tysiące dziewiętnaście oraz Dzieci w Krainie Czarów. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.